Spośród starych płyt gramofonowych jedną najpiękniejszą znam. Czasem, kiedy wieczór jest zimowy, tę niemodną płytę sobie gram. Zdaje mi się wtedy, że wróciłeś i wróciła młodość moja znów. Snuje się za nami słowo miłość, najpiękniejsze spośród wszystkich słów.
Okazuje się, że pewne wielkie rzeczy dla Krakowa powstały w tych czasach, które uznajemy za słusznie minione, ale powiedziałbym, że tak nie do końca, bo one też przyniosły wiele dobrego. Takim dobrem jest też Nowohuckie Centrum Kultury. To jest instytucja, która powstała czterdzieści lat temu jako takie serce Nowej Huty.
Ja bardzo lubię wracać do przeszłości i cieszyć się i celebrować to, co za nami. Oczywiście także zawsze patrzę w przyszłość, zawsze patrzę to, w to, co przed nami. Natomiast te ostatnie czterdzieści lat rzeczywiście wydaje mi się, że to wyjątkowe czterdzieści lat, wyjątkowe miejsce w tej wyjątkowej dzielnicy Krakowa. Nowohuckie Centrum Kultury otwarto w roku, oficjalnie otwarto w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. Od tej pory nieustannie się rozwijało, powstawały nowe budynki, bo budynek choćby sali teatralnej to jest jakiś czas później, potem powstał budynek C. Potem te funkcje były na bieżąco dostosowywane, bo choćby funkcje wystawiennicze też nie od początku były w Nowohuckim Centrum Kultury. One były robione z czasem. Te galerie powstawały cały czas, aż do właściwie obecnych lat, bo galeria, stała galeria Zdzisława Beksińskiego to rok dwa tysiące szesnasty, rok dwa tysiące dwudziesty to galeria Jerzego Dudy-Gracza i te wszystkie przestrzenie wystawiennicze, a jest ich pięć w Nowohuckim Centrum Kultury i galeria na zewnątrz, galeria plenerowa, to właśnie stopniowy, organiczny rozwój. Miejsce, które powstało rzeczywiście po to, żeby edukacyjnie, artystycznie rozwijać Nową Hutę, żeby różne zespoły miały swoją siedzibę, żeby różne zajęcia odbywały się tutaj, zajęcia z edukacji kulturalnej, z animacji kultury, stało się także z czasem jednym z ważniejszych miejsc wystawienniczych, co mnie bardzo, bardzo cieszy.
Ciągną, ciągną sanie góralskie koniki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich Janosiki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich Janosiki. Panie! Coraz który krzyknie, nie wiadomo na co. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą.
Za dziesięć drugo, La Cafe Aurelio, zardzewiało krota rozrywa ostatni sztempel. Pod spalonym plastikiem dachu gromadzą się sztomle, folie, piora, zaintrygowane wejzdrzenia. Bezwiedne zmęczyni potem przykleją do mnie obleczyni. Wchodzę zaraz po ciebie, zaledwie koma w ważnym zdaniu. Atlasowe pleca jaśnieją farbami świateł, wejrzenie ginie.
Slam poetycki, który odbywa się dzisiejszego wieczoru, odbywa się w ramach trzynastej edycji Nocy Poezji i jest to projekt Cicha Huta. Slam poetycki jest o tyle ciekawym sposobem obcowania z poezją, że jest tak naprawdę nastawiony na żywy kontakt tekstu poetyckiego z odbiorcą. Slamer poeta wychodzi na scenę i ma tak naprawdę trzy minuty na powiedzenie swojego tekstu z własnego autorstwa. Nie może posługiwać się rekwizytami i też posiłkować się akompaniamentem. To, co jest też istotne, to odwagę, jaką musi rzeczywiście w sobie wyzwolić taki poeta, gdyż zmierzył się z bezpośrednią reakcją publiczności na swój tekst. Dlatego, że to publiczność decyduje, czy tekst się podobał, czy nie.
W sklepie wielkopowierzchniowym moje dwadzieścia złotych zdaje się mieć powierzchnię prawie niezauważalną. Jakby onieśmielony był mój banknot tym hangarem dobrobytu, w którym łapię porozumiewawcze spojrzenia z seniorkami o podkrążonych oczach, ciągnącymi dwukołowe torbowózki obite papeterią w szkocką kratę. Moje dwie dychy kurczą się wciąż wstydliwie, ściskam je coraz mocniej w kieszeni, bojąc się jakby, że z żenady mogą mi się same rozmienić na niższe nominały i uciec nogawkami przez przetarcie w trzyletnich spodniach z lumpeksu. Więc pewnie w sześcioletnich, ale taktownie nie pytałem ich, ilu wcześniej miały partnerów, znając drażliwość tematu. Decyduję się jednak na ziemniaki, nieumyte i luzem. Nie będę dopłacał dwudziestu groszy na kilogramie za to, że mi ktoś wcześniej bulwy włożył pod kran i wrzucił do wora. Kiełbasa śląska, kiedyś pakowana po pół kilo, teraz po czterysta czterdzieści gram, ale cena ta sama.
Zresztą z tego lekką ręką i tak trzeba liczyć trzysta sześćdziesiąt gram realnego posiłku tylko. Jest to rodzaj kiełbasy ekologicznej, która w procesie podgrzewania oddaje wodę.
Jest to najbardziej, jak mówię, demokratyczna forma obcowania z poezją, e, którą chcemy zaszczepić w Nowej Hucie, dlatego no, slam poetycki, który odbywa się dzisiejszego wieczoru, to już trzecia edycja i miejmy nadzieję, że będą e, dalsze kontynuacje.
Wpadła mi do ucha nutka niewesoła. Zobaczyła pustkę i zaczęła wołać inne smętne nuty, żeby przybywały i tę moją pustkę szybko wypełniały. Z jednej smętnej nuty rodzi się piosenka. Zagarnęła serce, teraz umysł nęka. Może gdybym pustki w sercu bym nie miała, to piosence smętnej bym się nie oddała.